Jan Brzechwa. Entliczek, pętliczek. Entliczek, pętliczek, czerwony stoliczek, a na tym stoliczku pleciony koszyczek. W koszyczku jabłuszko, w jabłuszku robaczek, a na tym robaczku zielony kubraczek. Powiada robaczek: I dziadek, i babka, i ojciec, i matka jadali wciąż jabłka. A ja już nie mogę, już dosyć, już basta. Mam chęć na bewsztyczek. I poszedł do miasta. Szedł tydzień, a jednak nie zmienił zamiaru. Gdy znalazł się w mieście, poleciał do baru. Są w barach, wiadomo, zwyczaje utarte. Podchodzi doń kelner, podaje mu kartę, a w karcie okropność, przyznacie to sami. Jest zupa jabłkowa i knedle z jabłkami, duszone są jabłka, pieczone są jabłka i z jabłek szarlotka, i placek, i babka. No widzisz, robaczku, i gdzie twój bewsztyczek? Entliczek, pętliczek, czerwony stoliczek. Zapraszam serdecznie.